Odkleiła mi się nasadka, do której wkręca się kosz podbieraka. Zobaczcie. To jest sztyca i to jest ta nasadka z tym gwintem. Także muszę tą, ten stary klej wyczyścić, odtłuszczę I P ą, nałożę epoksyd, no i spróbuję to przykleić. Nie wiem, czy to będzie trzymało. Sprawdzę. Zobaczcie, ta nakładka dochodzi do samej taśmy. A patrzcie, jak był ten klej nałożony. No tutaj praktycznie tylko jest nałożony w górnej części. No tutaj trochę. No masakra jakaś. No dobra, biorę się za robotę. Nakładka przyklejona. Sprawdzałem. Nawet i się trzyma. I to solidnie. Jutro sprawdzę z gruntu, jak to się sprawuje.